Czołem myślącym. Dezinformacja. Jest to jedno z narzędzi wojny. Natomiast jeśli własny rząd, rząd premiera Mateusza Morawieckiego, stosuje przeciwko własnemu narodowi, jest to narzędzie, które jest wymierzone dokładnie przeciwko Polakom. Czego to dotyczy w tym momencie? Kochani, wszyscy znamy wydarzenia na granicy polsko-białoruskiej w Kuźnicy i rząd odtrąbił sukces, ultimatum. Nasz szef Straży Granicznej przekazał szefowi Straży Granicznej Republiki Białoruskiej ultimatum, że jeśli tam nie cofną i tak dalej na granicy w Kuźnicy, a wiadomo było, że emigranci zostali, uchodźcy cofnięci, dlatego pani Merkel dogadywała się akurat z prezydentem Aleksandrem Łukaszenką, z prezydentem Republiki Białoruskiej odnośnie co dalej ma z tym być. No więc fajna pauza, czas, więc można się popisać. I ultimatum przedstawiono. Jeśli nie będzie spokoju na tym odcinku w Kuźnicy Białostockiej, to wówczas, kochani, my, jeżeli nie wypełni strona białoruska, to my zamkniemy wszystkie przejścia graniczne z Republiką Białoruską. Kochani, dosłownie jest to wojna ekonomiczna z własnym narodem. Czy my zdajemy sobie sprawę, co to oznacza? I teraz tak, zadam takie, zadajmy sobie wszyscy pytanie. Czy ktokolwiek w rządzie, tym Mateusza Morawieckiego, ci wszyscy ministrowie, wiceministrowie i tak dalej, czy ktokolwiek z nich odrobił lekcję z geografii? Czy jest świadom geografii? Czy jest świadom, jakie są ciągi komunikacyjne kołowe i ciągi kolejowe? Nie ma opcji innej, nie ma możliwości w handlu, w komunikacji na wschód niż w naszym ułożeniu geograficznym, niż przejście przez teren Republiki Białoruskiej oraz Ukrainę, no ale później, w związku z tym, że jest sytuacja taką, jaką mamy na Ukrainie, jest Donbas. No i oczywiście Federacja Rosyjska. Jeżeli ktoś wypowiada wojnę, kolejne narzędzie, jak robi to rząd warszawski przeciwko Republice Białoruskiej, ale także przeciwko własnemu narodowi i opowiada dzisiaj, że zamyka przejścia graniczne, kołowe, kolejowe z terenem Republiki Białoruskiej, to oznacza, że zamyka handel wschodem, nie tylko, kochani, Federacji Rosyjskiej, Białorusi, Chin, Niemiec, <laughs> innych państw Zachodu, tylko naprawdę destabilizuje w sposób bardzo poważnie gospodarczy sytuację dla wielu państw. Oczywiście nikt do tego by nie dopuścił, a jednocześnie co to pokazuje? To pokazuje, że ci ludzie zdesperowani, zagonieni dokładnie gdzieś w jakiś tam kozi róg, no dzisiaj szamotają się, mioczą niesamowicie i są groźni. To są groźni ludzie.
Ich faktycznie w kaftanach należałoby tych dla osób niebezpiecznych trzymać. Tak, tak, dzisiaj ci ludzie rządzą nami. Proszę Państwa, oczywiście, że jest to nierealne, wszyscy o tym wiemy. Pytanie teraz, a jakie byłyby straty? Już pomijając inne państwa, innych przedsiębiorców, a jakie straty byłyby polskim przewoźnikom? Tak, tym bardziej, że wiemy, że to są i nasze towary, i tak zwany tranzyt i tak dalej. Czy przy podejmowaniu jakiejkolwiek takiej decyzji, zwróćcie Państwo uwagę, ktoś się zastanawiał, zrobił sobie fiszkę, taką gospodarczą fiszkę, ile to nas kosztuje i kolejny koszt tej wywołanej przez Warszawę bezsensownej wojny. Yy, dam już, proszę Państwa, wypowiedź pana prezydenta Aleksandra Łukaszenki w tej kwestii. Fajnie, bo widzę na naszych portalach, tam była dosyć ciekawa, kilkuminutowa i zachęcam, przedstawimy dwie trzy minuty, ale jeszcze kilka wątków wówczas dam tej wypowiedzi, bo tu padły świetne słowa, które właśnie walczą z tą dezinformacją polskiego rządu.
Еще один момент. Это уже, ну, наверное, больше обращение к полякам. Вы, наверное, слышите, что раздаются постоянно угрозы со стороны этих диких, диких политиков и руководителей Польши. Границу закроем, кузницу у вас там эту закроют, погранпереход железнодорожную и так далее и тому подобное. Но я в этом плане только могу сказать, закроют, пожалуйста, если удобнее, закрывайте. Но надо прежде подумать, как они будут общаться с Россией, с Китаем, вообще с Востоком. Поедут через Донбасс, а там ребята резкие.
Tak, czekają w Donbasie.
Они их быстро отстроят. Но это я так образно говорю, через Донбасс. Их там никто не ждет. Там граница с Украиной у России закрыта. Если эти безумцы не понимают, да, да, все они понимают. Они пытаются нас тут пугать. Но даже не в этом дело. Мы уже об этом говорили. Они играют на обострение сейчас. Они пытались решить свои внутренние проблемы и внешние за счет давления на Беларусь и показать, кто виноват в проблемах Польши. Вы же знаете, там против абортов поднялась толпа, матери уже поднялись, пропустите беженцев, защищают, фермеров там э, куча проблем и прочее, прочее. Они говорят о наших выборах. А вспомните, как победил Дуда. Там же несколько голосов перевесом. И это была полная фальсификация. И если бы американцы не вмешались, там бы была бойня хуже, чем вот все, что происходило у нас, это было бы цветочками. Но американцы вмешались, сказали, стоп, пускай Дуда еще поработает, потом оппозиция придет к власти. Там все управляемо, внешне управляемо. Они нас упрекают. Что нас упрекать? Сфальсифицировали выборы, поставили во главе этого Дуду, который побежал уже по странам Балтии, тут коалицию какую-то собирает от можа до можа.
Dudu.
Не будет от можа до можа. Поэтому мы понимаем, что им надо выбить из Евросоюза там эти миллиарды долларов, а Евросоюз не дает, потому что не соответствует стандартам Евросоюза. И второе, отвлечь поляков, население Польши, отвлечь от тех проблем, которые в Польше существуют. Вот поэтому я честно и откровенно говорю, что я отдал распоряжение по всем каналам, чтобы не дать им возможность поиграться на Беларуси, на теме границы и мигрантов. Понимаете, уже не просто народ Польши, не просто люди начали возмущаться, что они их не принимают. Уже военные пограничники не понимают. Не понимают руководство Польши. Мы тоже слышим их разговоры, они уже на нас выходят, говорят: слушай, братья белорусы, давайте жить, как жили раньше. Ну, пожалуйста, давайте, мы не против. То есть мы видим уже поведение э, польского.
Kochani, więc, więc tak. Kilka bardzo fajnych kwestii. No pierwsza ta chyba o ciągach komunikacyjnych to mamy za sobą. Tutaj pan prezydent się zaśmiał, co by, co by czekało w Donbasie, to wszyscy mamy tego świadomość. Następna bardzo ważna kwestia. Oczywiście ten kryzys służy na granicy, zabawa w wojnę obecnej władzy, trafna diagnoza sytuacji w Polsce, przyczyn różnego typu obszarów, gdzie są kryzysowe i próby za wszelką cenę przykrycia tego dziadostwa, tej tragedii wewnętrznej polityki, która dochodzi do punktów kryzysowych, do tak zwanego punktu krytycznego, tak czy owak, czyli mamy tego świadomość bardzo dużej inflacji, hiperinflacja systemów monetarnych, załamania gospodarczego. Mamy z tego wszyscy świadomość i ta propaganda idzie w tym kierunku i ta wojna jest tylko przykrywką. Cóż, cóż tutaj dodać, cóż ująć. Widzę, politycy w Republice Białoruskiej chyba trzeźwiej oceniają tą sytuację na terenie obecnej Rzeczpospolitej. Ale jest jeszcze też ważna sytuacja od morza do morza, więc między innymi ta eskapada premiera Morawieckiego, Litwa, Łotwa, Estonia. Proszę Państwa, gdyby podobno był nawet historykiem, no nie? Nawet z wykształcenia pan premier Morawiecki. Proszę Państwa, jeżeli ktoś ma świadomość, a mówię o tym kotle słowiańskim, czyli analogia do kotła bałkańskiego i naprawdę jest arcyzasadna, mimo że to są Bałtowie, wymienione te państwa, ale gdybyśmy, coraz bardziej to się wpisuje, gdybyśmy znali chociaż troszeczkę uwarunkowania, tak niedaleko, sprzed osiemdziesięciu lat, to przypominam, i Estończycy, Łotysze, Litwini to byli hitlerowcy, sojusznicy z Hitlerem. Oczywiście nie całe narody, ale Waffen S S, te wszystkie formacje, właśnie takie szczególne, szczególnie z estońskich, łotewskich, ale i litewskich. Ostro te rządy kolaborowały, występowały przeciwko Słowianom, Polakom, Białorusinom, Rosjanom i tak dalej, i tak dalej. No, życzę takich, takich partnerów i takich, kochani, sojuszy. Natomiast tu padło słowo też od morza do morza, czyli to Trójmorze, tak zwany ten projekt chorych, chorych umysłów, części różnych ekspertów, także internetowych, profesorów i tak dalej, gości, którzy wzięli ostrą kasę, mamili państwo, mamili naród jakimś projektem Trójmorza, który nie ma żadnego uzasadnienia dzisiaj gospodarczego, gospodarczego, a szczególnie uwarunkowań politycznych, bo sobie można snuć mrzonki, ale przepraszam, to się może stać gdzieś na planszy, w ich gabinetach w trakcie upojnej, alkoholowej nocy rządowej, bo chyba jak słucham ich wypowiedzi, to muszą być ostro na rauszu, lub proszę Państwa gdzieś w kosmosie, na Księżycu, w marzeniach. I takie projekty można tworzyć. Nic nie ma to wspólnego z żadnym realizmem. A poszły na to potężne środki, no i propaganda, namieszanie ludziom w głowach, odciągając jednocześnie od rzeczywistych problemów i rzeczywistej geopolityki. Tu mają zasługę pan Bartosiak, et cetera, et cetera. No Państwo zwróćcie uwagę, co się kilka lat temu działo, jak ci różnego typu fachowcy, oczywiście z, z punktu widzenia osobistego interesu, zachęcali w te proste projekty. Ale to też była bardzo interesująca wypowiedź, zresztą na samym początku, dzika, dzikie przedstawicielstwo, dzika władza polska, tak, dzikie przewództwo władzy. Tak, dokładnie, bo inaczej trudno to określić. Tylko pamiętajcie, na szczęście widać, że tu jest rozróżnienie. Polacy są mądrzy, Białorusini o tym dobrze wiedzą, Polacy są zmanipulowani, Białorusini dobrze o tym wiedzą, natomiast wiedzą też, jaka jest władza i widzą, że ten dysonans między narodem Polakami a władzą, oczywiście plus ich lokaje i, i różnego typu klakierzy, zawsze są, nie ma na to rady. Każda trupa teatralna ma jakąś, choćby najgorsza, ma swoją widownię. I w tym wypadku też tak się dzieje. Ale jest istotne, że jest ten istotny dysonans. I tu bardzo też ciekawa wypowiedź O pogranicznikach. Nasi Straż Graniczna, pogranicznicy z jednej i z drugiej strony, kochani, oni przez lata znali się i znają. I faktycznie każdy zaczyna się dziwić, po co to jest, po co cała ta wojna, tym bardziej, że powtarzam, mniej lub więcej, kilka tysięcy, stoi tam biednych ludzi po tej drugiej stronie, z którymi nie wiadomo co, nie wiadomo co, nie wiadomo jak zrobić. Tam pada szereg różnego typu argumentacji niestety, która nie jest w naszej dyskusji publicznej, a która dla nas jest, no niestety w związku z tym, że niejednokrotnie celna i prawdziwa, to tym bardziej upodlająca nas jako Polaków i porażająca. I kochani, dzieje się jeszcze bardzo niedobra rzecz w serwisach rosyjskich, białoruskich, powtarzana i to dosyć poważnie, no nie? Tej sytuacji konfliktowej zmierzającej do sensu stricte wojny i jest przyrównywany, tutaj jest przyrównywany ten, to wydarzenie, ten okres z pierwszej wojny światowej, początku, czyli zamachu w Sarajewie na arcyksięcia Ferdynanda. I zobaczcie, jak to wówczas, wówczas jak to się zaczęło dosyć niewinnie, a jak bardzo poważnie się rozkręciło. Padły strzały, powtarzam, niewinnie. Konflikt, ale w związku z tym, że było takie spolaryzowanie stron. Przypominamy też sobie, jak za pierwszą wojnę światową, gdzie fronty przetaczały się z wschodu na zachód, po ziemiach Rzeczpospolitej, pod różnymi zaborami, ile myśmy, ile myśmy ponieśli, ta ziemia podlaska, gdzie tutaj na, na długości w piętnastym roku dwustu kilometrów stało prawie od części obecnie to jest Lubelszczyzny, Mazowsza, stało prawie dwie, na dwustu paru kilometrach stało prawie pół miliona ludzi, front, pół miliona żołnierzy. Zniszczenia niesamowite wówczas były tegoż obszaru. Potrzeba nam tego dzisiaj jeszcze więcej? Później, później druga wojna światowa ponownie. W jakiś sposób, no niestety to w wrześniu trzydziestego dziewiątego, cokolwiek by inni nie sądzili, a ta wojna rozpoczęła się u nas, tak? Czy teraz ta trzecia wojna światowa nam jest dzisiaj potrzebna? Bo jeszcze raz, przypadkowy ogień, wymiana ognia po obu stronach i naprawdę wszystko się zakotłuje, się zaczęło. Więc proszę Państwa, naprawdę zwracajcie uwagę, gdzie jest ta dezinformacja, co się tak naprawdę, co się tak naprawdę dzieje. Uważajcie Państwo, nie dajcie się dzisiaj wciągać to i powodować tą propagandą, którą ze strony rządowej i parlamentarnej, bo równie, powtarzam ciągle, obecny parlament Rzeczpospolitej Polskiej ponosi równą winę jak ten rząd za te działania wojenne. Trzeba coraz bardziej się ogarniać, trzeba coraz bardziej zwracać uwagę i do tych polityków, różnych parlamentarzystów, różnych opcji, Państwo zacznijcie do nich nie pukać, wręcz walić do drzwi i przestrzegać ich i wypowiadać swoje zdanie. Bo jak ja rozmawiam z Polakami, naprawdę nie ma dzisiaj różnego typu szaleńców, którzy chcą wojny. I tutaj koledzy jeszcze proszę mnie o jeden, jeden wątek i też to do Państwa, byście, byście się zwracali do parlamentarzystów, by jak gdyby to nadzorowali i zwracali się zapytaniami. Wszyscy wiemy, że system monetarny światowy zmienia się, ten stary upadł, zobaczymy, jaki będzie nowy. Poprzedni był oparty oczywiście na ekwiwalencie złota, teraz niby mamy dolara i tak dalej. I dobrze, że polski rząd zakupił jeszcze dodatkowe złoto. Dobrze, że nasza część złota sprowadził z Wielkiej Brytanii, tą jeszcze z okresu drugiej Rzeczpospolitej. Ale kochani, teraz powiedzmy sobie, i tu mi jeden z kolegów bardzo rozsądny zwrócił uwagę. No wiadomo, co się dzieje i do czego dojść może w tych bardzo ekstremalnych różnego typu wariantach. I jak to złoto, ile tak naprawdę jest jego, jak ono jest chronione, kto ma nad tym nadzór, no bo to wszystko wiemy, niby skarbce, Bank Narodowy i tak dalej. Jeśli to pilnują w Banku Narodowym te, te, te no jakby to nazwać, te, te dwa blond długonogie, ci dwaj blond długonodzy strażnicy od pana prezesa, no to mam wątpliwości, czy dopilnują, a wprost przeciwnie. Jedna jest taka uwaga, czy oni nie zahaczą, jak będzie tak, ta ekstremalna, trudna sytuacja, czy nie zahaczą tego złota i po prostu nie zrobią to, co podobni do nich ludzie są w stanie zrobić, żeby ratować własne skóry i robić dalej własne interesy. Więc też warto, kochani, zwracać na to uwagę. Warto, żeby parlamentarzyści, politycy patrzyli, zwracajcie, zwracajcie bardzo mocno na to uwagę. Ile tak naprawdę jest tego złota, jakie są ilości, jak ono jest chronione, bo to może się okazać, że e, ta wyprawka, którą ewentualnie oni sobie mają przygotowaną, może być tym, z czego my kolejny raz zostaniemy i z kolejnego jak gdyby obszaru jako naród okradzeni.